Hej, hej! Cześć wszystkim, to ja Aga, vel Scrapeciarnia. Tematem sierpniowego wyzwania na blogu kreatywnym sklepu Świat Pasji jest gradient. Gradient, czyli miejsce na pracy będzie to polegało na tym, że w pewnym miejscu są miejsca ciemniej zabarwione, inne jaśniej zabarwione. Ten gradient może też przechodzić kolorami, czyli tak jakby tęcza jest także w pewnym sensie taką interpretacją gradientu. W związku z tym chciałabym Wam przedstawić dzisiaj możliwość wykonania takich gradientów przy wykorzystaniu Color Glowów z 13 Arts, które są dostępne w sklepie Świat Pasji. I chciałabym z ich użyciem, tak troszeczkę może użyć jako akwareli i wykonać różne tła akwarelowe, takie tła właściwie z color glowami, które posłużą nam do tego, aby powstały nam ciekawe i szybkie kartki. Wycięłam sobie z papieru akwarelowego trzy karteczki, będą trzy kartki różne, o wymiarach 9,5 na 14,5. Będę je później już po wyschnięciu tego wszystkiego naklejać na bazę 10 na 15. No więc weźmy sobie naszą pierwszą kartkę, maszyna losująca wybrała tą. Przytwierdzam ją sobie do szklanej maty przy pomocy takiej zwykłej taśmy papierowej dostępnej do malowania i można ją kupić w każdym markecie budowlanym. Ja Wam nie będę lokować produktów w którym markecie budowlanym, naprawdę w każdym dostaniecie. To jest akurat taka cieniutka. I oklejam boki. Grubość tego oklejonego boku to u mnie wychodzi, tak myślę, że to jest do pół centymetra, 2 mm do pół centymetra. Tak, aby papier mi się nie zwijał pod wpływem wody. No i taka tutaj obramóweczka zostanie. Tutaj dookoła. Chwilę to potrwa, bo nie mam paznokci, więc ciężko mi się tą taśmę tutaj wyciąga i zrywa. Zawsze w ten sposób zabezpieczam właśnie sobie papier akwarelowy, tak jak Wam mówiłam, po pierwsze po to, żeby zostawić sobie tutaj ten brzeg, żeby mi farba nie wyciekała dookoła, a po drugie zawsze każdy papier troszeczkę faluje pod wpływem wody, jednak celuloza powoduje to, że nam to faluje. Nawet oczywiście im lepszy papier akwarelowy, tym będzie mniej to falowało, ale należy mieć to na uwadze. Jeżeli nie macie papieru akwarelowego, możecie wykorzystać zwykły papier o gramaturze na przykład 250 gram i pomalować go przeźroczystym gesto. I też wtedy właśnie przykleić, pomalować przeźroczystym gesto i też będziecie mogli tutaj sobie działać. Przyda mi się również paletka, woda w słoiczku. Mam nadzieję, że wszystko fajnie widać. Nie widać. Troszkę w dół. O.
Teraz powinno być widać. Paletka, 3 color glowy. Ja wybrałam kolor Ruby, Iolite i Blue Sapphire, czyli taki rubinowy, fiolet i błękit. No i pierwszą kartkę zrobię korzystając tylko z tych dwóch kolorów, fioletowego i różu. Odkręcam. Tu należy uważać, ponieważ one potrafią się, o właśnie o tym mówię, potrafią się wysypać, są bardzo barwiące, więc należy uważać. A u mnie się wysypują, dlatego że nie trzymałam ich tak poziomo, tylko robiłam przeprowadzkę sobie z różnymi mediami, więc one troszeczkę się poturbowały. No i teraz biorę pędzelek, jakiś mój ulubiony, o taki mięciutki pędzelek, trochę już przez życie przeżył, i delikatnie zwilżam sobie swoją kartkę. Jak to tło chciałabym, żeby wyglądało? Chciałabym, żeby od dołu było ciemniejsze albo jaśniejsze, to już od Was zależy. Ale od dołu będzie wchodził, jako że to ma być gradient, to od góry będzie wchodził róż, a od dołu będzie sobie wchodził fiolecik. Taki jest pomysł. No więc zwilżamy. Jak widzicie, troszeczkę ten papier się podnosi. Specjalnie go też zwilżam tak prawo-lewo, ponieważ tak będę chciała rozprowadzić swój kolor. No i teraz tak, bierzemy sobie fiolet i nakładamy go na nasz papier. Jak widzicie, im więcej proszku, im mniej wody, tym ten kolor będzie ciemniejszy. Widać, że kolor fioletowy, więc zawiera pigment w kolorze i czerwonym, i w kolorze niebieskim. No i tu chcemy, żeby on był coraz, coraz jaśniejszy. I w ten sposób powstaje nam gradient. Jeżeli będziemy chcieli, żeby tutaj było ciemniej, można troszeczkę sobie tego proszku nabrać. Rozprowadzić troszkę go też w paletce i dodatkowo tu nałożyć. Wtedy będzie ciemniej, ciemniej i jaśniej, jaśniej. Okay. Czy dotarłam już do połowy kartki? Tutaj troszeczkę oko jeszcze rozwodnimy. Pamiętajcie, że to nie są akwarele, więc jeżeli to wyschnie, to już będzie permanentne, już nam woda tego nie rozpuści. No i z góry będziemy wchodzić kolorem różowym. Piękny różowy odcień i również u góry ciemno i im niżej, tym więcej wody i jaśniej. Robienie gradientów z wykorzystaniem tych color glow jest bardzo proste. Ponieważ wystarczy troszeczkę dodać więcej wody i ten kolor będzie jaśniejszy. A im mniej wody, tym ten kolor jest po prostu ciemniejszy. Tu można jeszcze troszeczkę Założyć. Tak naprawdę co? Nasze tło jest gotowe. Wysuszymy je. Można by było oczywiście dodać jeszcze jedną na przykład warstwę, żeby to było ciemniejsze, jaśniejsze, to już zależy od Was. Oczywiście można też mieszać różne kolory. Teraz sobie to wysuszymy. To muszę troszeczkę domazać, ponieważ zrobiło troszeczkę mi to, ta woda się nie tak jak trzeba tutaj, o, wylała. Ale to zawsze można dołożyć drugą warstwę koloru i będzie grało. I mamy piękny gradient od fioletu po róż. Teraz możemy się zastanowić, jak naszą kartkę tutaj można wykończyć. Można po prostu dać napis, jakiś duży napis, na przykład mam tutaj takie napisy z piątku 13, ale to mogą być dowolne stemple. O, z tej strony fajnie wygląda. W dniu urodzin, tak? I prostą kartkę dołożyć troszeczkę cekinków i mamy idealną, piękną kartkę, czy serdeczne życzenia. Można dołożyć na przykład, o, jakieś takie stemple. Taki stempel roślinny, nawet bardzo mi się to podoba. Pokażę, jak to wyglądało. Super idzie. O, tu może z tej folii Wam pokażę, jak to będzie na folii wyglądało. Piękny stempel roślinny i tak naprawdę tutaj napis cekiny i to będzie gotowa pierwsza kartka. Więc wyciągnę sobie tusz czarny i bloczek do stempli. Tusz czarny i bloczek do stempli. Muszę się do niego dostać, to nie będzie takie łatwe. Chociaż jestem po porządkach, więc naprawdę wszystko jest tutaj czarny tusz, bloczek do stempli i cekiny różowe będą fajnie tutaj pasowały. Dobra, czyli będziemy mieli tak, roślinki. Ja już gdzieś położyłam stempel, który chciałam użyć. I nie wiem, gdzie on jest. O, tutaj jest, się ukrył. Roślinki. Tu będziemy mieli roślinki. No i trzeba będzie jeszcze wybrać jakiś napis. Ja myślę, że tutaj napis wybiorę sobie z naklejek.
Naklejki, naklejki. Myślę, że wybiorę sobie jakiś napis naklejany, żeby już się nie bawić stemplowanie, ale o, tutaj sobie te roślinki na pewno odbiję. No więc mam stempel na bloczku, czarny tusz, u mnie archival, czy też archival. Trzeba było sprawdzić, jak się mówi. Może wiecie. Ok, no i są moje roślinki i je sobie tutaj ładnie, o, odbijamy. Trochę mały bloczek do tego, ale to nic. Mam nadzieję, że się odbije. Są moje roślinki. Wybierzemy sobie napis. O, tu mam takie fajne napisy właśnie z 13 Arts naklejane. Vintage Summer to jest kolekcja, ale są bardzo, bardzo ciekawe. May your day bloom with happiness może być. One są naklejane, więc no nie będzie tutaj nic widać, ale ja sobie troszeczkę obetnę tu brzegi, żeby mi gdzieś nie wyszło to poza kartkę. No. Myślę, że tu będzie troszeczkę jeszcze w tą stronę. Jeszcze sobie to obetnę. O. Niekoniecznie nożyczki Tima Holtza z tymi ząbkami są idealne, więc są okropne do wycinania napisów, no ale już tak wyszło. May your day bloom with happiness. Jest piękny napisik. Mogę już sobie to odkleić. No niestety papier, taśma papierowa out, kolejną karteczkę będę musiała nakleić na nową taśmę, tym bardziej, że ta może być troszeczkę brudna. No i dodamy cekiny różowe. Cekiny różowe, cekiny fioletowe, akurat mam róż. Sobie tu wybierzemy jakieś te za duże, mniejsze. Malutki taki, o.
O, muszę moje zapasy cekinów powiększyć. Córeczka mi rozsypała ostatnio. Mąż odkurzył, miał dosyć i że tak powiem, to mogą być, słuchajcie, cekiny, jeżeli macie, to mogą być jakieś kuleczki 3D, to już, że tak powiem, wasza twórcza inwencja tutaj, co macie pod ręką, żeby ewentualnie tu dorzucić. Jakieś takie bezbarwne cekiny też byłyby ciekawe. Mam biały, no to też to jest wszystko to samo. Zastanawiam się, czy w ogóle dodawać te cekiny. A myślę, że tak, o, tak delikatne cekiny będą całkiem ładnie wyglądały. I przykleimy je sobie na Magica. Jeżeli znajdę Magica po porządkach, które ostatnio zrobiłam. Widzicie, tak jest. Klej mi zniknął. Byłam pewna, że go gdzieś ostatnio używałam, ale to nic, może jakiś inny. Można też użyć żel medium. O, tu mam klej na bazie Wikolu. Myślę, że też będzie całkiem, całkiem dobry do przyklejenia tych naszych zepsuty pędzelek. Do przyklejenia tych naszych cekinów. Pamiętajcie, żeby w takich pracach robić to ostrożnie, można się posiłkować na przykład pensetą, tak żeby tej pracy nie tym klejem po prostu całej nie upaćkać, tak? Ja mam akurat tą pensetę odwrotną, tak? Czyli jak się przyciska, to się otwiera. Jest dwa i jest tu trzeci cekinek. I tak naprawdę wystarczy to nakleić później na bazę i karteczka z gradientem jest gotowa. May your day bloom with happiness. Tym razem napis po angielsku. Dobra, inny pomysł na kartkę z gradientem jest taki. Tu sobie umyję mój stolik. Bierzemy naszą kartkę, no i znowu w ruch taśma papierowa. Przyklejamy brzeg. Teraz chciałabym, żeby ten gradient nie był jak... O, tutaj Wam pokażę jeszcze tą kartkę. Teraz chciałabym, żeby ten gradient nie był taki góra-dół, tylko był bardziej taki chaotyczny, mniej uporządkowany.
I znowu przyklejam. Dół, góra, brzeg. Można powiedzieć, że to jest kartka w typie clean and simple. Szybciutka, naprawdę zajmuje chwilę, łatwo można powtórzyć, można zmienić kolory, zamiast cekinu dodać inne dodatki czy chlapnięcia, już ta kartka będzie wyglądała zupełnie inaczej. I brzegi. I teraz chciałabym, żeby ta praca była taka bardziej chaotyczna, ale znowu sobie ją namaczam papier. Dobra. Też użyję koloru z Color Glow Ruby i tego Iolite, ale teraz chcę sobie troszeczkę inaczej te kolorki posypać. Więc tak, zamieszam, żeby mieć pewność. Wezmę takie łyżeczki malutkie, też są do kupienia w świecie Świat Pasji. Jestem ich ostatnimi czasy fanką. I słuchajcie, sypiemy. Można dołożyć troszeczkę wody. O. I w ten sposób takie elementy, o. Że tak powiem, taką techniką troszeczkę ciapania sobie te elementy tu utworzyć. Troszeczkę jakbyśmy mieli te, to się nazywa rainbowsy w takich, jakbyśmy solili albo pieprzyli. No tu jest nam potrzeba ewidentnie więcej wody. Ok. No i spróbujemy jeszcze troszeczkę naszego fioleciku nasypać. To jest taki eksperyment, tego nigdy w życiu wcześniej nie robiłam, słuchajcie. To za mało wody, już mi troszeczkę wyschła, no ale to nic. Teraz dołożymy wody, dosypiemy proszku i myślę, że gdzie się da, to dodam jeszcze wody. Widać, że gdzieniegdzie w tych proszkach pigment jest niebieski i czerwony. To wszystko się fajnie, ładnie rozpuszcza.
Tam, gdzie dodamy więcej proszku, no to tak jak już mówiłam, ten kolor będzie taki mocniejszy. Tam, gdzie mniej proszku, to ten kolor będzie po prostu słabszy. Bardzo ładny, cieplutki fiolet. Pięknie z tym różem nam tutaj współgra, gdzieniegdzie właśnie ma troszeczkę niebieskie pigmenty. Trzeba by było ten proszek po prostu zamieszać. O. Troszeczkę ciemniejszego. Gdzieniegdzie koloru. I wyszło nam takie gradientowe tło galaksji. Też to sobie wysuszymy. Można oczywiście, jeżeli chcecie, dołożyć większej ilości kolorów. Jeżeli damy więcej tego pudru, tak to ujmę, więcej tego proszku, mniej wody, to kolor będzie, jak widzicie, ciemniejszy. Tam, gdzie proszku było mniej, a wody więcej, to ten kolor oczywiście będzie jaśniejszy. I suszymy. Jak widzicie, wystarczą tylko dwa rodzaje tego color glow, żeby wyszło takie bardzo, bardzo fajne tło. Tu mi się, widzicie, odkleiła trochę taśma, więc karteczka się troszeczkę pofalowała, także to już zdejmę. Tam, gdzie oczywiście papier gdzieś nie do końca dobrze złapał powierzchni, to troszeczkę nam się wylało, ale tutaj nie ma tragedii. Teraz można dołożyć białe chlapnięcia. Dobra, no i teraz mamy to nasze tło. Możemy sobie je troszeczkę pochlapać białymi Zrobić takie białe chlapnięcia. Będzie wyglądało jak gwiaździste niebo. Myślę, że ciekawe rozwiązanie. Ja robię chlapnięcia przy pomocy splasha, to jest tusz akrylowy z 13 Arts. On jest teraz dostępny w większym, takim troszeczkę innym opakowaniu w sklepie. Teraz trzeba jakiś fajny pędzel. Ja po prostu biorę dosyć twardy pędzel, niewielką ilość tego tuszu. Można też chlapać przy wykorzystaniu tej pipetki. U mnie to wygląda w ten sposób. Takie delikatne, białe kropeczki.
Mama.
Słucham. No, jedz kakę. Jedz kaszkę. Misia je. Dobra. No i mamy takie delikatne, białe chlapnięcia. Jeżeli chcecie, żeby one były takie bardziej dłuższe albo większe, no to wtedy inny pędzel. Można też w ogóle szczoteczką na przykład do zębów też chlapać. Też ciekawy efekt się wtedy uzyskuje. Coś od razu chcę mieć. Dobra. No i to suszymy. Jak widzicie, papier pod wpływem temperatury, ten akwarelowy też się troszeczkę kurczy i wykręca, także najlepiej to robić właśnie jak to jest tak fajnie przyczepione przy pomocy tej taśmy papierowej.
Otamy. Majchasiamy.
Jedz.
Siosamy mamy.
Siusiu chcesz?
Siosamy.
Suszymy, tak, mama suszyła. Teraz sobie odbiję tutaj trzy, tak żeby było prosto, trzy motylki. Prosto i równo. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No właśnie w takich kartkach typu Clean and Simple to by się przydało, żeby to było prosto i równo. No ale jak nam wyjdzie, tak nam wyjdzie. Przydaje się tutaj na tych płytkach wtedy ta podziałka z liniami. Jak wyjdzie krzywo, to też nic się nie stanie. No, troszkę krzywo mi wyszły te motyle.
Siosamy mamy.
Teraz chcę, żeby one były tutaj troszeczkę ciemniejsze przy brzegach.
Siosamy mama.
Zaraz będziemy suszyć. Żeby miało troszeczkę ciemniejsze, myślę, fioletowe o tu brzegi. Wezmę paletkę. O, tutaj troszeczkę, o, ciap, ciap, ciap.
Tap, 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 tap. Misia, tap, tap.
Tutaj troszeczkę te skrzydełka im podkolorujemy.
Misia. Mama, tap, tap, misia.
Co, misiu?
Misia, tap, tap, misia.
Zaraz misia będzie robić ciap, ciap, jak zje.
Nie, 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 mama, nie, nie, nie,
Nie chcesz już jeść? O, i to są nasze motylki. No i tutaj dołożymy sobie też napis z tych naklejek. I miss you too much. A ty jedz, kochanie, jeszcze.
I okej. No i mamy dwie kartki. Myślę, że dwie nam wystarczą. Misia wstała, więc to już powód, żeby kończyć. No i teraz musimy sobie wyciąć na to jeszcze i nakleić na bazy. Więc tak, jedna baza musi być w color glow już zakleję. Zakręcę, żeby mi się nie wysypało i żeby mi się to wszystko nie zrobiło fioletowo-różowe. Mówię, one u mnie są po tej przeprowadzce do drugiego pokoju, więc o.
To moje tata. Moje tata. Moje tata.
Zaraz ci dam, kochanie, ciap, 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 zaraz.
A to mój tata.
Odłożę tą podkładkę, żeby tu wszystkiego nie kuli, kuli.
Kuli, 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 kuli.
Dobra, no i naklejamy to na nasze bazy. Klej. Znowu gdzieś posiałam. Dobra, mam klej. Wolę Magica, ale skoro nie ma, to sobie poradzimy w ten sposób. Ważne, żeby tutaj te boki były przyklejone dobrze, żeby nam już to się przykleiło raz, a porządnie. I równo naklejemy raz. I kartkę numer 2. Pamiętajcie, że jeżeli papier jest cienki, a nałożycie też dużą warstwę kleju, który jest też troszeczkę, to też ten papier może Wam oczywiście pofalować. To są nasze motylki.